Roksana Wegiel, metamorfoza wygladu piosenkarka twarz bez makijazu. Roksana Wegiel pomimo bardzo młodego wieku swoimi osiągnięciami artystycznymi oraz talentem dorównuje największym gwiazdom polskiej piosenki. W związku z licznymi występami scenicznymi oraz nagraniami na potrzeby teledysków, piosenkarka często zmienia fryzury oraz makijaz. Ciagle farbowanie wlosów oraz poddawanie ich przeróżnym wariacjom sprawilo, że kosmyki Roxie stały się bardzo osłabione. Gwiazda podjęła niedawno decyzję o powrocie do bardziej naturalnego koloru wlosów oraz skróceniu ich długości. Teraz nadeszła pora na metamorfozę w obrębie twarzy. Roksana Wegiel chętnie dzieli się na Instagramie spektakularnymi zmianami, które zachodzą w jej wyglądzie. Ostatnio wokalistka ku zaskoczeniu wszystkich pokazała się w mediach społecznościowych bez odrobiny makijażu na twarzy. Po raz pierwszy w historii mieliśmy okazję przekonać się, jak naprawdę prezentuje się oblicze nastoletniej gwiazdy. Trzeba przyznać, że nawet bez podkładu, makijażu oczu i ust, Roxie wygląda zjawiskowo. W jednej z najnowszych relacji na Instastories Roksana Wegiel wyznała swoim fanom, że ma na głowie masę obowiązków. Wokalistka jest w ciągłym biegu ze względu na natlok pracy. Wszystko wskazuje na to, że właśnie z tych prozaicznych przyczyn nie znalazła dość czasu na make-up ani przygotowanie oryginalnej stylizacji. Gwiazda ubrała się wyłącznie w czarny luźny komplet dresowy i zrezygnowała z makijażu. W całkowicie naturalnym wydaniu pokazała się swoim fanom na Instagramie. Od rana działamy przy kolejnym super projekcie. Dziś bardzo natural look, napisała na Instagramie. Zdjęcia piosenkarki nie pozostawiają złudzeń, że jej cera jest w fantastycznym stanie. Celebrytka nie może narzekać nawet na drobne niedoskonałości. Idealnie gładka, rozświetlona skóra twarzy to marzenie niejednej kobiety. Roxie wygląda świetnie, jednak nie można wykluczyć, że jest to także zasługa ewentualnego filtru. Jakiś czas później na instagramowym profilu Roksany Wegiel ukazało się zdjęcie, które zrobiła sobie w samochodzie. Tym razem piosenkarka postawiła na nieco mniej naturalny wygląd. Roxie promienieje, bowiem w jej życiu wszystko układa się tak, jak sobie to wymarzyła. Wokalistka od paru miesięcy jest w szczęśliwym związku z producentem muzycznym Kevinem Mglejem. Zakochani spędzili razem święta wielkanocne i mają mnóstwo planów na przyszłość. Nawet internetowe afery związane z była partnerka mężczyzny i jego dzieckiem z innego związku nie są w stanie osłabić uczucia Roxy i Kevina.